Witam wszystkich pragnących wspólnie tworzyć kopułę miłości nad naszą piękną krainą Polską. Żeby kopuła miała dużą moc, żeby była czysta, żeby dawała ochronę nam i wszystkim, którzy pod tą kopułą się znajdują. Wyślijmy do niej dużo miłości, czystej, pięknej miłości, żeby ta miłość była jak najmocniejsza, jak najczystsza. Odrzućmy nasze problemy dnia codziennego, nasze troski, zmartwienia. Skupmy się tylko nad sobą, nad swoim serduszkiem, żeby z tego serduszka wysłać mocną, piękną miłość do naszej kopuły. Przejdźmy teraz do swoich serc, skupmy się nad nimi i prześlijmy wspólnie do kopuły miłości miłość, która będzie nas chronić i wszystkich nas, którzy pod tą kopułą się znajdują. Zapraszam do przesłania miłości.
Dziękuję wszystkim za wspólne uczestniczenie w tym obrzędzie, w przesłaniu miłości i zapraszam na dalszą część obrzędów.
Witam wszystkich tu obecnych na codziennych obrzędach pokoju i miłości Kościoła Naturalnego. Wczoraj analizowaliśmy, co czy kto jest dla nas, jest dla nas skarbem. Dzisiaj przeanalizujmy, jak dbać o swój największy skarb, czyli duszę, inaczej energię życia. Zachowujmy spokój, nie wchodźmy tam, gdzie niszczy się człowieczeństwo. Nie korelujmy z tymi, co zabierają życiową energię, którzy chcą więcej, więcej i jeszcze raz więcej, więcej bez końca. Dla naszej człowieczej życiowej energii niepotrzebne jest więcej. Ta energia chce spokoju, pokoju i miłości. Czy dajemy ją jej to? Jeżeli wdaliśmy się w systemowe, materialne życie, to ono nie zostawi przestrzeni ani warunków dla duszy. To jest żarłoczny rekin, nigdy nie najedzony, nigdy nie nasycony. Dlatego podjęcie decyzji wracam do godności, czyli boskości, czyli duszy swojej, jest kluczowe. Zrozumiałem, wracam z życiowej tułaczki do domu. Tam na mnie czeka moja dusza, czyli energia życia, czyli mój Stwórca.
A teraz poproszę o naszą piosenkę. Wczujmy się w emocje płynące ze słów.
Mm. Szukasz pomocy, bo zgubiłeś się. W świecie materii ciężko ci jest. Nie rozumiesz, dokąd prowadzi ten bieg, a serce w ciszy woła o sens. Jesteś cudem, człowieku, piękną kreacją Stwórcy. Nie jesteś sam, bo my tu jesteśmy. Czekamy, by tobie pomóc. Nie o ten świat chodzi, nie o iluzję, lecz o twój rozwój, o godność i prawdę. O to, byś w sobie odnalazł człowieczeństwo, byś znów poczuł, kim naprawdę jesteś. Jesteś cudem, człowieku, piękną kreacją Stwórcy. Nie jesteś sam, bo my tu jesteśmy. Czekamy, by tobie pomóc. Przyjdź do nas, posłuchaj w ciszy, co mamy do dania, co mamy w sercach. Światło i pokój, drogę miłości, która prowadzi do zdrowia duszy. Jesteś cudem, człowieku, piękną kreacją Stwórcy. Nie jesteś sam, bo my tu Jesteśmy, czekamy, by Tobie pomóc. Odnajdź siebie, odnajdź człowieczeństwo. To jest początek Twojego oświecenia.
A teraz proszę o nasz strumyczek. My, uczniowie swojej duszy, uczącej się pokoju i miłości, miłości od duszy, jak codziennie. Stwórzmy teraz środowisko spokoju, aby miłość i pokój mogła się rozgościć w nas, czyli w świątyni duszy. Zanurzmy się w naszym strumyku. Odpuśćmy myśli, z jakimi przyszliśmy. Tu nie ma żadnych problemów, euforii, ani sprzed obrzędu, ani tych, które będą po obrzędzie. Jestem tu i teraz, z moją duszą w sercu. Ja wola, która pragnę dać dziś duszy pokój. Taka jest moja intencja. Taką intencję buduję. Niech to pragnienie dania pokoju przeniknie moje ciało. Poczujmy energię spokoju w całym naszym ciele, od stóp do głów, w każdej naszej komórce.
A teraz przejdźmy do naszych jelit. Nie rozdzielajmy na jakie to jelito. Po prostu dajmy tej przestrzeni spokój. Przejdźmy teraz do naszej miednicy, do przestrzeni, gdzie mieszka nasza fizyczność. Dajmy jej spokój.
A teraz przejdźmy do naszej wątroby. Bądźmy spokojni, delikatni. Dajmy jej spokój. A teraz przejdźmy w okolice serca. Usiądźmy tam i wprowadźmy tam pokój.
Jak stworzyliśmy warunek spokoju i pokoju, to zobaczmy, czy serce pozwoli nam, abyśmy weszli do środka, do jego wnętrza, tam gdzie mieszka dusza fizyczności, czyli nasze życie, nasze zdrowie. Tym, którym pozwoli serce wejść, niech wejdą z delikatnością, bez oczekiwań, w spokoju. Niech pobędą i staną się pokojem. Niech rozpłyną się w tym spokoju, staną się tym spokojem. A ci, którzy pozostali obok serca, niech dalej emanują spokojem w okolicach serca.
A teraz powolutku, ze spokojem i delikatnością zacznijmy opuszczać serce, wychodzić z serca bądź z przestrzeni serca. Wszystko to, co zobaczyliśmy w sercu bądź w okolicach serca, niech będzie naszą całodniową analizą. Niech będzie naszym zrozumieniem. A teraz poproszę o naszą piosenkę. Skupmy się na emocjach płynących z jej treści.
Kiedy wiara przemienia się w wiedzę, życie człowieka staje się cudem. Każdy oddech, każdy dzień to dar od Stwórcy pełen światła. Cudem jest życie, cudem jest serce, pokorne dziecko wielkiej miłości. Cudem jest życie, gdy zrozumiemy, że Stwórca mieszka w nas. By to pojąć, trzeba przemiany przez pokój Pokorę i miłość przez zrozumienie, że jestem sługą wielkiej energii stworzenia. Cudem jest życie, cudem jest serce, pokorne dziecko wielkiej miłości. Cudem jest życie, gdy zrozumiemy, że Stwórca mieszka w nas. Nieść miłość na prawach Stwórcy, to sens, to źródło mojego istnienia. Jestem tu, by kochać i służyć Stwórcy jako dziecko światła w świecie pokoju. Cudem jest życie, cudem jest serce, pokorne dziecko wielkiej miłości. Cudem jest życie, gdy zrozumiemy, że Stwórca mieszka w nas. Cudem jest życie, cudem jest serce, pokorne dziecko wielkiej miłości. Cudem jest życie, gdy zrozumiemy, że Stwórca mieszka w nas. Stwórca mieszka w nas.
A teraz wszyscy nawzajem wyraźmy sobie wdzięczność za dzisiejsze cudowne obrzędy pokoju i miłości, w jakich wspólnie uczestniczyliśmy. Jak codziennie w pokoju i miłości odejdźmy do naszych codziennych zajęć. Do zobaczenia na naszych obrzędach.